Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyjść z recovery mode w telefonie OPPO Find X osiem. Na początku wybieramy sobie język i teraz, gdy już jesteśmy w recovery mode, możemy wybrać dwie opcje. Pierwszą z nich jest Power Off, a następnie włączamy telefon ponownie przyciskiem zasilania lub wybieramy opcję Reboot Device. Sekundka. Reboot Device i OK. I teraz telefon sam uruchomi się ponownie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!